Srebrny medal za zasługi dla obronności kraju otrzymali Anna i Stanisław Sosnowscy z Dąbrowy. Tak znaczące wyróżnienie przyznał im minister obrony narodowej, który docenił to, że wszyscy trzej synowie Sosnowskich służyli w wojsku. Dumni rodzice odebrali medal z rąk burmistrza Janusza Antczaka i przedstawicieli Wojskowej Komendy Uzupełnień w Sieradzu.
Mamy to szczęście, że na naszym terenie są tacy ludzie jak państwo, czyli tacy, którzy oddali się mocno w czułości, czyli udało się powołać z miłości, myślę, tak zacnych panów, którzy są wśród nas.
Państwo Sosnowscy chcieli i potrafili wychować swoich synów w duchu patriotyzmu i umiłowania ojczyzny. A namacalnym tego przykładem jest fakt, że trzech z nich tutaj stojących odbyło służbę wojskową.
Sosnowscy nigdy nie mieli wątpliwości, że służenie ojczyźnie to wielki zaszczyt, ale nie ukrywają, że poza dumą z synów były też chwile obaw, szczególnie gdy w tym samym czasie do wojska trafiło dwóch synów.
Bardzo się cieszę z tego i jestem wzruszona i cieszę się, że mogli odbyć służbę wojskową i wrócili zdrowi, cali.
Wojsko jest za, zaszczycone, że byli zdolnymi i byli w wojsku z wyróżnieniami to, wojskowymi, jak powiedzieć, co usłużyli. Miałem do nich, dostawali mi zawsze listy gratulujące za, za synów, że w wojsku było dobrze wypełnione. Nie mieli żadnych za nich zastrzyk dowódcy, że synowie źle tam pełnią albo coś.
Zarówno Daniel, Piotr, jak i Tomasz służbę w wojsku wspominają bardzo dobrze.
Pierwsze trafiłem do Ustki, do Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej, a później do jednostki, to była Centralna Ma- Składnica Materiałów Pędnych Smarów Marynarki Wojennej. Tam pełniłem służbę podoficera, no i pisarzem jakimś byłem, to tam w miarę był prosto, łatwa i przyjemna służba, chociaż jak się zaczynał żołd, nie było to dobrze, ale to wiadomo dlaczego. Każdy będzie wiedział, a tak to no co, no co mogę powiedzieć. Było, minęło, nie wiem ile, szesnaście chyba, piętnaście miesięcy chyba tak było, dosługi nie miałem. No to nie służyłem osiemnaście miesięcy, koledzy ode mnie z jednostki mieli do, dosługę, więc służyli osiemnaście miesięcy.
Ja bardzo miło wspominam. Służyłem w Słupsku Rędzikowie na, na, lotnis w lotnisku, na lotnisku. Byłem kierowcą y, agregatu prądotwórczego, także ja bardzo miło wspominam. Miałem bardzo miłą kadrę oficerską, bo pracowałem bezpośrednio z oficerami, podoficerami. Służbę normalnie podoficerskie też się pełniło na pododdziale. Skończyłem w stopniu starszego szeregowego. Bardzo miło to wspominam.
Miałem służbę co dwadzieścia cztery jako wartownik i ze służby na służbę i tak się schodziło. Przez osiemnaście miesięcy.
Daniel i Piotr komunikowali się nawet ze sobą, gdy służyli wojsku w tym samym czasie.
Ja poszedłem dzień wcześniej, brat Piotr poszedł dzień później. Wspomnieniami czy doświadczeniami. Ja miałem akurat taką fa- fajną służbę, byłem pisarzem we wojsku, czyli mogłem sobie załatwić przedłużkę jakąś, kiedy chciałem. Dobrze się żyło z kadrą, naprawdę bardzo dobrze się żyło.
To więc do niego dojeżdżałem. To z, z Gdyni do Słupska to nie było daleko. Część jak nie mógł brat wyjść na stałkę, to się jechało do Ustki, w Ustce się trochę pokręciło, pozwiedzało się trochę i się dojeżdżało do niego na stałkę.
Ryszard Budzyna, sołtys Dąbrowy, który z żoną także przybył na uroczyste wręczenie odznaczeń, nie ma wątpliwości, że z Sosnowskich dumna jest cała wieś.
Ja myślę, że nie tylko dla mieszkańców Dąbrowy, ale również dla gminy, bo tutaj no faktycznie po raz drugi państwo, państwo Stanisław, wcześniej byli państwo Cichoniowie. Mam nadzieję, że to nie koniec.
Dużo jest takich mieszkańców jeszcze w Dąbrowie, którzy tak licznie służyli wojsku całymi rodzinami?
Myślę, że jeszcze kilkoro by się znalazło.